Telefon przecież.
Nie.
Dzień dobry, witam Państwa na otwarciu ofert w przetargu nieograniczonym na zadanie pod nazwą Zakup sprzętu komputerowego, oprogramowania i licencji do, do obsługi Urzędu Miasta z podziałem na siedem zadań.
Już kierowałem.
Termin składania ofert upłynął w dniu dzisiejszym o godzinie dziewiątej czterdzieści pięć. W terminie w tym do zamawiającego wpłynęły cztery oferty. Kwota, którą zamawiający zamierza przeznaczyć na realizację zamówienia, wynosi trzysta siedemdziesiąt dwa tysiące sto pięć złotych dziewięćdziesiąt groszy. W tym na zadanie numer jeden dwadzieścia cztery tysiące złotych, zadanie numer dwa dwieście jeden tysięcy osiemset złotych, zadanie numer trzy czterdzieści pięć tysięcy złotych, zadanie numer cztery pięć tysięcy dwieście złotych, zadanie numer pięć osiem tysięcy złotych, zadanie numer sześć czterdzieści pięć tysięcy pięć złotych i dziewięćdziesiąt groszy, zadanie numer siedem czterdzieści trzy tysiące sto złotych. Oferta numer jeden. B I S Server Spółka z o o Albatrosów jeden Kraków. Oferta dotyczy zadania numer sześć. Cena oferty czterdzieści jeden tysięcy złotych. Okres gwarancji cztery lata.
Oferta numer dwa. T A S Tomasz Orlikowski, ulica Grunwaldzka dwanaście przez osiemdziesiąt trzy, Kutno. Zadanie numer jeden. Cena oferty dwadzieścia siedem tysięcy sześćset siedemdziesiąt pięć złotych. Okres gwarancji trzy lata. Zadanie numer dwa. Cena oferty dwieście czterdzieści tysięcy siedemset jedenaście złotych. Okres gwarancji trzy lata. Zadanie numer trzy. Cena oferty czterdzieści dwa tysiące sto piętnaście złotych dwadzieścia groszy. Okres gwarancji trzy lata. Zadanie numer cztery. Cena oferty sześć tysięcy czterysta pięćdziesiąt siedem złotych pięćdziesiąt groszy. Prędkość skanowania mono dwanaście stron na minutę, na, na sekundę. Nie, dwanaście sekund na stronę, przepraszam. Zadanie numer pięć. Cena oferty siedem tysięcy sto trzydzieści cztery złote. Okres gwarancji trzy lata. Zadanie... Które to było?
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
To było piąte.
Teraz szóste.
Zadanie numer sześć. Cena oferty dwadzieścia tysięcy dziewięćset dziesięć złotych. Okres gwarancji trzy lata. W zadaniu numer pięć okres gwarancji cztery lata.
Zadanie numer pięć, bo to było, to było szóste.
Tak. To było szóste. W szóstym jest trzy lata, w zadaniu numer pięć gwarancja cztery lata. Zadanie numer siedem. Cena oferty czterdzieści jeden tysięcy osiemset dwadzieścia złotych. Okres gwarancji cztery lata.
Oferta numer trzy. Virtual Technologies I T Spółka z o o, ulica Damrota sześć przez trzysta jeden, Katowice. Oferta dotyczy zadania numer sześć. Cena oferty trzydzieści sześć tysięcy trzydzieści dziewięć złotych. Okres gwarancji trzydzieści sześć miesięcy. Oferta numer cztery. EXON Computers, Computer Systems A. Jasowicz Spółka Komandytowa. Zadanie numer jeden. Cena oferty dwadzieścia dwa tysiące sto czterdzieści złotych. Okres gwarancji trzy lata. Zadanie numer dwa. Cena oferty sto osiemdziesiąt trzy tysiące dwieście dwadzieścia złotych osiemdziesiąt groszy. Okres gwarancji trzydzieści sześć miesięcy. Zadanie numer trzy. Cena oferty czterdzieści dwa tysiące sto piętnaście złotych dwadzieścia groszy. Okres gwarancji trzy lata. Zadanie numer cztery. Cena oferty pięć tysięcy siedemset pięćdziesiąt sześć złotych czterdzieści groszy. Prędkość skanowania mono dwanaście sekund na stronę.